Witam szanowny Przepraszam. Witam szanowną publiczność. Dzisiejsza... Kurde. Wróć. Dobra. Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani. Tak jak obiecałem, lecimy z drugą częścią. Mianowicie, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku ładnie, dość mocno śnieg sobie poprzechałem dzień później. Już śniegu nie ma, już jest 5 na plusie. Wtedy był fajny, zmrożony, świeżutki śnieżek. Teraz jest mocny, mokry, zbity. Może mocny to nie, ale mokry i taki bardziej zbity, więc dzisiaj petardy będą miały troszeczkę gorzej. Obiecałem wam bardziej takie petardy aktualnie dostępne. Będzie troszeczkę z aktualnych petard, ale też będzie troszeczkę starych retro wspominek. Mianowicie mamy tutaj takie petardy jak Scream 10S, tutaj jest ta petarda z tygryskiem, Mega Jumbo, Mr. Boom, Viper, Szaraczek, PS5, FT6, Torpedko, mini bombki. I tak to się wszystko prezentuje. Co do zapalniczki plazmowej, powiem wam, super sprawa, rewelacyjna sprawa. Tu było dość mocno zanieczyszczone, ale zwykłym wykałaczką delikatnie poprzecierałem i jest luksus. Dobra, a więc bierzemy. Najpierw tu mamy taką petardkę genderek, a tutaj tak, o tu widzicie jeszcze dziurki po ostatnim strzelaniu. Śnieg jest naprawdę mokry. O, to się wszystko już rozpuszcza. Więc prawdopodobnie to już ostatni odcinek w tym roku. No, chociaż dzisiaj może będzie lepiej widać. Więc ja ten odcinek nagrywam pod koniec stycznia, a nie wiem, czy w tym roku jeszcze w zimę spadnie śnieg. No ale trzeba wykorzystać ten moment, że jest śnieg i trzeba to nagrać. Chciałem jeszcze rakiety w śniegu, ale za mało już śniegu jest. Puh. No, nie ma tragedii. Na razie wiecie, lecimy z takimi lightowymi petardami. Teraz taki retro zabytek Demon Defense. Można byłoby bałwana ulepić, ale powiem wam, że nie mam czasu, bo to prosto z pracy przyjechałem i lecę z nagrywkami, muszę się śpieszyć, bo później Mania jedzie po młodą i później się już ściemnia i tak czasu nie mam. Adrenalinki. Zobaczymy. O, adrenalinka. Pyk. Strasznie krótki ląd ma.
Uuu. W przeciwieństwie do tych pozostałych, to powiem wam, ta adrenalinka tak prykła jak króliczy bobek. Tutaj jest crash. O, crasha wkładamy. O, crash ma bardzo długi ląd. Delikatnie się pali. Przygłuszyło mnie, ale powiem wam, no niestety. Ocencie sami. Teraz bombka czerwona. A coś chcę... Chociaż jak ją rzucę, będzie to... O! Coś chcę zobaczyć. Bombka czerwona. I teraz zrobimy bombką. Teraz jest dum bum. Mini. Chyba bombka lepiej wypadła. Oczywiście to są stare. Dobra. Torpedki nie będziemy rzucać, bo to jest leciutka petarda. A to torpedkę tutaj wsadzimy. O. Powiem wam, chociaż ten mokry śnieg jest o tyle lepszy od tego świeżutkiego takiego puszku zmrożonego, że w ten mokry śnieg ładnie wszystko wchodzi. A i dziurki też są dość ładne. O! A śniegiem dostałem. No, wreszcie jakaś porządna petardka, która, jak możecie zobaczyć, zrobiła dobrą dziurkę. Teraz mamy taką petardę. Test, recenzja tej petardy była. No to ja to nie spodziewam się, że to była jakaś Ameryka. Więc o tutaj. Pyk. Uuu, piccoloco. Piccolunio, patrzcie, co to jest? Nic. No, FT6. No tu się spodziewam, jak to się mówi już, cudów na kiju. FT6. Ogromna petarda, bardzo długi ląd. No, zapaliło. Ale dla względów bezpieczeństwa się oddalę troszeczkę dalej niż 2 metry. O! FT6 zrobiła robotę, powiem wam. Zobaczcie, jaka wyrwa i aż ten gruz tutaj poprzewracało, więc sztos. Szaraczek. Szaraczek ma bardzo krótki ląd, więc dla bezpieczeństwa szaraczkiem nie będę rzucał. On tu go wsadzę w harmęzie. Szaraczka każdy zna. Szaraczek bardzo dobre pomysły ma. To jest stary szarak. Ło! Stary szaraczek robi robotę. Zobaczcie. No i harmęzia nie ma. Dobra, co my tutaj mamy? PS5. PS5 można sobie zarzucić. O, podpalamy. I puh! Siedzi w śniegu. O!
Powiem wam, to od tego? Nie. Czymś dostałem w łapę. Czymś dostałem w łapę. Nie wiem, może będzie na kamerze widać, jak spowolnię. Coś musiało przelecieć tak i dostałem, jak rękę trzymam, to dostałem tutaj, o. <laughs> O. No w tą część dostałem, no, w kostkę. Dobra, Exploder 5. Zobaczymy Explodera. To jest ciężka petarda locha. O, ładnie siedzi. To pewnie żwirem dostałem. Exploder 5. Uuu. Ładnie. Exploder 5 zrobił robotę. Wiecie co? Na Screama weźmiemy sobie teraz Explodera czwóreczkę. Widzimy się po krótkim cięciu. Whee! O! Ale kupstein. Gips w moją stronę! Na szczęście zgasła. Ja myślałem, że tu jest więcej tego śniegu, a na jeziorku tego śniegu to jest prawie że nic. No dobra. No dobra, kochani moi. Viper. Viper! Zobaczymy, co Viper potrafi. Ło! Strasznie dużo właśnie tego żwiru lata. Chociaż tu nie było aż tak tragicznie. Jak po meteorytach jakiś. Mr. Boom. Mr. Boom. Oho. Pyrobandyca. I oddalę się jednak. O, Mr. Boom. Ładny kraterek. Ach, mega jumbo. To jest dopiero petarda, panie. Panie, od takich petard to się zaczynało kręcić te seriale amerykańskie. O, a niech ma. Dam mu fory. Trzecinki trochę. No, dziurka przeciętna, jak petarda 3-gramowa. No, ale tu jest reszcinka i tam jest reszcinka, dobra. Została mi petarda z tygryskiem i scream 10. Nagram wam to w slow motion. Ciekawe, jak wyjdzie w slow motion. To była mocna petarda.
Pauza. O. No, <clears throat> musicie przyznać, że Kraterinio jest naprawdę dość spory. Czy Scream temu podoła? Okaże się za chwilę. Scream! Ciekawe, czy jestem w stanie odpalić w połowie. Spokojnie. Flara w Screamie? No i zaraz zobaczymy, co było lepsze. To jest tygrysek. To jest Scream. Muszę przyznać, aj, tak nawet nie będzie widać. 2,5 na 2,5. 3 na prawie 3. Więc według mnie tygrysek troszeczkę lepszy od Screamka. No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę, subik, dzwonek mile widziany. Zapraszam Was także do sklepu pirohit.pl. Z kodem ELITA macie 5% rabatu. Jeśli rabat Wam nie działa, to już macie stały przypisany rabat. Stały przypisany rabat kumuluje się z promocjami na przykład Black Friday czy styczniowe czyszczenie magazynów. Zapraszam Was także na kanał Machony bez Piny. To jest mój dodatkowy kanał, opowieści, vlogi, podróże, kulinaria i tyle. Instagram Machony69, tam możecie sobie przyspoilerować, co kiedy było nagrywane. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych odcinkach.